Witajcie! Dziś zapraszam Was na spotkanie z książką Michała Trusewicza Przednówki. Jest to opowieść yy, niczym szkic, niczym poezja, bo wszystkie obrazy są w pewien sposób naznaczone, nakreślone yy, prostymi zwrotami. Yy, nie ma długich opisów. Yy, czytelnik bardzo wiele rzeczy musi się domyślać. Musi się domyślić, że matka, kiedy wpadła pod światła, to znaczy, że wpadła pod samochód. Musi się domyślić, że jeśli ojca zabrała, że jeśli ojciec stał się dziadkiem i zabrała go choroba i starość, to znaczy, że nagle ta jego proces starzenia dos- przyspieszył, że narrator to dostrzegł. Mamy tu bohatera troszeczkę wyobcowanego, takiego, który realizuje swoje pasje, plany, uczy się dużo, poddaje się zabobonom, takim jak spanie z książką pod poduszką, żeby szybciej wiedza wchodziła. Są to takie zabobony, którymi często nas, nas karmiono, żeby cokolwiek powiedzieć, czy w jakiś sposób zachęcić do jakiejś aktywności, a tak naprawdę nic nie wnosiły w życie. Tutaj jest opowieść dziejąca się troszeczkę między snem a jawą, między mm, budzeniem się do życia, a y, jakimś takim ocieraniem się o śmierć. I to jest znaczące, że sam autor zaznacza, że jego życie zaczęło się od żałoby, bo akurat babcia była w żałobie, w wiecznej żałobie była przez całe życie. I ta żałoba gdzieś tam ciągle się przenika, przewija. Żałoba smakuje sernikiem babci. Ten sernik też dostała mama, która jechała do pracy i do pracy nie dotarła. Jest tu opowieść o tych wszystkich fazach nieprzyjmowania tego, że mogło się coś złego stać. Wyzwanianie z pracy, że mama nie dotarła, nie daje, nie niepokoi bohatera, bo ma on wrażenie, ma on nadzieję, że wszystko co złe to jednak nie spotyka jego. Cała opowieść jest niesamowicie wrażliwa, taką przemycona, tak przesycona taką wielką wrażliwością narratora.
Mamy tu urywki obrazów takich, jakby były to urywki snów. Cały obraz płynie. Wiele przedmiotów jest pewnego rodzaju magdalenkami, które, tak jak u Prousta, przywołują kolejne obrazy, skojarzenia. Przenosimy się tutaj w obszar kształtowania otoczenia przez kobiety. To one tutaj odgrywają główną rolę. Ojciec jest gdzieś tam z boku widoczny, ale to kobiety, babcia opowiada, wprowadza w świat opowieści o osobach, które zmarły, w świat opowieści o otoczeniu. Mama ciągle czuwa nad bezpieczeństwem, nad odpowiednim rytmem dnia i nocy. W pewien sposób też zawstydza bohatera, ale jej troska jest potrzebna i kiedy tej troski zaczyna brakować, bohater czuje się zagubiony. Razem z ojcem po pogrzebie nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Jest też siostra, która gdzieś przemyka, z którą stopniowo więź zanika. Są takie typowe relacje rodzinne, początkowo oparte na zaufaniu, na wspólnym spędzaniu czasu, a później oddalaniu się z wiekiem, aż w końcu rozstaniu się z powodu śmierci. Jest to opowieść, która wydaje się być składanką, opowie- opowieścią o osobowości człowieka. Jest to składanka pokazująca, że człowiek składa się z wszystkich tych elementów, doświadczeń, że jest wszystkim tym, co przeżył i co intensywniej miało na niego wpływ. Książka czyta, książkę czyta się bardzo przyjemnie, bardzo szybko. Jest to niewiele stron, bo zaledwie sześćdziesiąt siedem, ale wymaga takiego wejścia w świat narratora, w świat, który jest bardzo Płynny i jednocześnie nie jest podany nam wprost. Jest taki bardzo poetycki. Mamy tu wiele metafor, sposobu opowiadania o tym świecie, który jest niedościgniony, niedosięgniony, a jednocześnie kształtuje wszystko to, co dzieje się wokół autora, wokół narratora. Nie jest to opowieść łatwa, ale nie jest też trudna. Jest to opowieść niesamowicie emocjonalna, pokazująca, jak żałoba może być takim stanem z różnymi etapami, jak może prowadzić do tego, że my rozmyślamy o osobie, która mi przeminęła, że próbujemy analizować te ostatnie chwile, wspominamy, w jaki sposób wyglądała wcześniejsze życie, analizujemy i wchodzimy swoją dorosłością, swoją aktualną sytuacją w stan pogodzenia się z nieobecnością. Na końcu znajdziemy takie podsumowanie. Przeżyłem i dałem temu wyraz. Przeżyłem stratę matki i dałem temu wyraz. Dałem wyraz temu, że stałem się takim, a nie innym człowiekiem, który doświadczył różnorodnych rzeczy, wyśnił różnorodne rzeczy, bo sen też go kształtuje. Sen, który jest taki, jak każdy z nas doświadcza od czasu do czasu, bo pojawiają się motywy ze zmarłymi, pojawiają się motywy z nauką w szkole, z tym, jak bardzo absurdalna ona się wydaje z perspektywy osoby dorosłej, która musi odbębnić, spędzić te kilka godzin w szkole, żeby mogła ją ktoś odebrać. Myślę, że warto sięgnąć po tę książkę. Nie jest to książka typowa, wymaga skupienia, bo obrazy się przeplatają. I mamy tutaj takie pokazanie z jednej strony z perspektywy obserwatora, z drugiej strony z perspektywy osoby, która zasłyszała pewną rzecz lub usłyszała, lub gdzieś przeczytała o tej rzeczy.
Jest to takie pokazanie, że ten bohater, narrator pierwszoosobowy jest niesamowicie wrażliwą osobą, która wiele rzeczy przemyca do własnego życia z tego, co zasłyszy, bardzo emocjonalnie przeżywa i czuje się w pewien sposób za wiele rzeczy winny. Michał Trusewicz, Przednówki. Oczywiście załączam też link do recenzji na blogu. Zapraszam i do zobaczenia.